Witam was z tej strony ponownie Rafał. Gramy sobie znowu w Bad Company 2. Tym razem skład deathmatch, był już podbój, był szturm, teraz mamy skład deathmatch. Zobaczymy, jak to będzie działać. Drużynowy deathmatch, tak to jest w Battlefieldzie trzecim. Zobaczymy, zobaczymy. O, mapa w nocy. Weźmiemy sobie tłumik w takim razie, broń z tłumikiem. Opłaca się tu biegać ze swoimi teammate'ami. Mecz się dopiero rozpoczął, z tego co widzę. O! Jesteśmy najlepsi. Mamy jednego fraga. O kurczę, ładnie. Miał refleks skubany. A sprawdźmy, ilu jest ludzi na serwerze. O, mamy pełne trzy składy. Są ludzie, są. Aha. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Jest mój! TNT. Ale Polak to to nie jest. Jakiś dziwny nick. No co, no kampić się to chyba nie będziemy. Ale trzeba by dołączyć... Aha. Zabili wszystkich naszych teammateów. Weźmiemy sobie ten barak. O, tamtego też gościa zabili. Niech no ja się przypatrzę. Kurde, ja chcę zabijać. Dobra, idę stąd. Tu nikogo nie ma. O. Dobra, na chama. Ta kuleczka nam podpowiedziała snajperska, że coś jest na rzeczy. Kurde, już się bałem, że to nie jest mój ten jeden. O, a ty mi się przydasz, bo nie mam amunicji. Kurde. Rzucaj amunicję. Dobra, tylko tyle możemy mieć. No dobra, ujdzie. Damy sobie radę jakoś.
Dobra. Rzućmy granata. Na wszelki wypadek. O nie, oni też rzucili. Ajajajajajajaj. Uciekamy. Niech się nam życie odładuje. Kolejni przeciwnicy. Kurde, ciemno tu. Ciemno, zimno. Nie, tu nikogo nie było, a coś tu strzelało. No dobra. Mniejsza z tym. Idziemy mordować dalej. Kurczę, jak to jest niesamowicie ciemno. Zamordowaliście go? Dobra. Chłopaczki. Reflex. Dobra, ammo uzupełnione. Co mamy 22, oni mają 9,6. Składu czwartego nie ma. Jesteśmy pierwsi. Pozycja póki co niezagrożona. Zobaczymy, jak to się skończy. Tak jakby jesteśmy w połowie stawki, gramy do 50. Domyślnie. Zobaczymy, jak to będzie. Aha, aha, aha. O matko moja. Dobra, trzeba RPG przeładować. Oni siedzą tam w baraku na skraju mapy. Dobra. Wystarczył spot. Nawet gościa nie widziałem. O, ktoś z naszych wziął czołg. Nie do końca fajna sprawa na tym trybie. Ale w Bad Company już lepiej, mniejszą to daje przewagę w Bad Company niż daje przewagę w Battlefieldzie trzecim w tym trybie. W trybie Squad Deathmatch.
O cholipka, kto mnie zabił? Jakiś inny, kurczę, dwóch ich było. Skubaniec, a tamtego zabiłem? Kurczę, chyba nie. Ale ile mu tam mogło zostać tych procent życia? Jakiś odsetek nieduży. Kurczę, nawzajem teraz. No dobra, no sprawiedliwa wymiana. Niech będzie. Dobra, mamy już 11 fragów. Nieźle. Gdzie są nasi teammates? Tutaj wchodzą. Zaraz, gdzie my idziemy? Głucho wszędzie, cicho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? I co? I co? I nikogo nie widać? Kurde, ale tu się wszyscy czają. Nikogo nie widać. No, tam naszego zabili. Słyszeliście ten dźwięk? A! Naprawdę. Co jak co, ale dźwięk w Bad Company 2 wymiata i lepszego w FPS-ach chyba nie ma. Kurde. Chciałem siatkę rozwalić. Dobra. Wybijemy się tu. Okej. Kolego, jakbyś mógł rzucić ten taki czujnik ruchu, byłoby nam troszeczkę wygodniej. Ale tak też się da. Wygramy to. Nie ma bata. Amunicja jest. Okej, mamy 30 killi. Czołga brać nie będziemy. Tu się czasem kampią, nie ma tu nic. Kurde, wiedziałem, że za nami idzie, ale że miał usasa. Fucking. Też kurwesyn. Usasa se wziął, kurde, kozak.
Nikt nie chce tego czołgu, widzę. Pójdziemy tutaj wzdłuż tej ulicy. Myślę, że ktoś tutaj będzie się kręcił. Przeszukajmy ten budynek. Dobra, mam cię. I przydasz mi się. Dobra, tam pójdziemy. Tu mik się przydaje. Kurde, zawiesiliśmy się o jakieś drzewo czy kamyczek. Kurczę, to się mogło skończyć inaczej. No nie ma jednak co. Niepotrzebnie się nasza drużyna rozdziela. Spróbujemy zagrać agresywnym zwiadem. Tu byłby dobry start dla nas. Kurde, doganiają nas 37-20. Rzućmy kulkę. Dobra, dobra. Niech wiedzą, że ktoś ich widzi. Może się zestresują. O! Nawet zabiłem jednego.
O kurde. Wiedziałem, że ich jest dwóch, ale już mówię, zaryzykuję. Przecież z pistoletu powinienem go zabić. Przecież ile on miał życia, no proszę was. No to już naprawdę było przegięcie. Przecież ten M1911 to w tej grze to nie ma przebacz. Trzy pociski i cześć. A jednak nie. Okej. Gdzie ty tutaj się dostałeś? A po co ty tutaj jesteś w ogóle? O Jezus. Zobaczyli nas. Ta, ślepe kulki mi dali. Tu biegnie coś. Tam coś... Czy tam coś było? Wbijamy się. Tu jest taki wysoka wieża. O kurde. Spróbujemy... No ja nie mogę. Spróbujemy tam wejść. I wypatrzeć coś. Na wszelki wypadek. A jest, jest, jest skubany. Jak sobie biegnie. No zatrzymaj się gdzieś. Nie strzelaj do niego. Cholera. Przyjdzie ci taki i wszystko popsuje. <laughs> Zostało nam 3 kile. Zbliżamy się do końca rozgrywki. Tam strzelają do naszego. Dobra, dał sobie radę. Aha, aha, aha. Mamy tutaj typosa z tyłu. No zamorduj go. Okej, wygraliśmy. Ten napis oczywiście jest nieprawdą. Gra jest troszeczkę zbugowana. No ale cóż. Zapraszam Was do ocen, do komentarzy, do subskrypcji. Dzięki za oglądanie. Cześć.